Rozpoczynam badania. Dam ci znać, jak będę coś wiedziała.
Na temat... Na temat więcej robotów. O, teleport. Konsola.
Zax, będziesz musiał jakoś zniszczyć te świetlne ogrodzenia, aby się dostać do teleportera.
Kolejny poziom fortecy Oma. I po raz kolejny jesteśmy postawieni we wrednej cutscence. Uuu, to było podwójnie wredne. A tam jest czerwony teleport, który pewnie mi się włączy od razu, jak wyłączę fioletowy.
Więcej gości nam nie trzeba.
Ha, nie od razu. Czyli może po przełączeniu tej konsoli? Więc na razie tego nie róbmy. Tę też zostawmy w spokoju. Nie chcę. Co to zrobi? Przełączy na następny, tak? Okej, czyli musimy włączyć wszystkie bramki po prostu. I mam na myśli zupełnie wszystkie bramki. To mi się włączy teleport, tak? Wcale nie jest to dla mnie zaskoczeniem. Natomiast szkoda, że ten motyw jest taki wredny tutaj.
To ich powinno zatrzymać.
Nie mamy pancerza, nie mamy zdrowia. <laughs> Nie mamy życia. Co tu jest zrobione? To nie jest włączone, ale i tak musimy to włączyć. Okej, nie tędy drogę, powinienem pójść w prawo. Super. Zapamiętaj to sobie.
O, git. Dwóch na raz. Czyli się da. Tylko tu wchodzimy w jakieś dziwne terytoria. O, prawie się udało rozwalić wszystko. Może się spisze tutaj rękawica fal psionicznych. Nie do końca nie rozwala jednego nawet. Może jednego rozwala, ale dwóch nie. Jakiegoś świeżego, świeżej krwi nie rozwali. Uff. Okej, przynajmniej tropy z tych robotów są ok, bo praktycznie odnawiają nam zużytą amunicję. Nawet jesteśmy... Mamy jej nadmiar. W sensie... Zostają nam rakiety niezużyte. Zapis, zapis, zapis. Rozejrzyjmy się po pokoju. Czy można to jakoś szybko zlikwidować?
Tak już nas za dużo.
Ale jaki jest sens, jak <laughs> czerwony teleport się aktywuje? Czemu? Gdyby się tu nie włączał czerwony teleport, miałoby sens niszczenie tego. Ale tak to nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy się z tym rozprawiać, bo przecież i tak nas będą zalewać wrogowie, więc co za różnica. Czy z czerwonego, czy z fioletowego. W trakcie cutscenki nie może nam pokazać menu lol you died. Nie wiem, co ludzie sobie wyobrażali to projektując. O shit, musimy to wyłączyć, bo mamy zablokowane przejście.
O fuck. Więc jest jakiś powód ku temu, żeby niszczyć tą konsolę. Chyba konsola otworzy nam te drzwi. Nie widzę innej, innej opcji. No to... Nie, żegnaj amunicjo. Nie mamy dość pancerza i życia, żeby to dobrze. Okej, tu jestem chwilowo bezpieczny, powiedzmy. Nowy zapis. Ta, drzwi się otworzyły po zniszczeniu tego. Teraz jak się stąd wydostać? Najlepiej z amunicją. Taki pomysł. Nie mam pojęcia. Hmm, hmm, hmm. Nie sądzę, żeby wrogowie z czerwonych teleporterów kiedykolwiek się wyczerpywali. Więc walka chyba nie ma najmniejszego sensu. Ah, szczególnie jak się trafi w ścianę. Nie no, za gęsto tu się robi, za szybko. Bo zaraz wbiję na Google i sprawdzę. <laughs> Może Google wie, jak sobie poradzić z czerwonymi teleporterami. <clears throat> Spokojnie, bo sąsiedzi się zdenerwują. Hmm, hmm. Jak się stąd wydostać? Nie utknąć na ścianie.
To jest pierwszy dobry krok, a drugi nie mam pojęcia. Okej, będę musiał zrobić to tak, jak tutaj zrobiłem, tylko rozprawić się z, z częścią robotów. Okej, prawie się udało. To jest jakiś pomysł. Z tym, że ta broń nie jest chyba najlepsza do tego typu roboty. Żegnaj gienia. Okej, ja zapisuję tutaj znowu. Włącz się. I szukamy rakietnicy. Już powinna być blisko. O, właśnie. I jakiejś prostej lokacji. Musimy trochę odzyskać zasobów. No, jest tak wystarczająco. Nic się nie spawnuje? Taka zmyła. A, shit! Okej, na razie spróbujmy ogarnąć okolice. Wytyfy. Okej, nie do końca się udało. Została ostatnia bramka i prawdopodobnie aktywowałem sobie czerwone teleportery tutaj na górze. Nie, na szczęście. A to, że one nie są aktywne teraz, oznacza tylko, że za chwilę będą. No i ostatnia konsola.
I gostki aktywne. Ups. Dorwali mnie. A, nie zapisałem. Tragedia. Okej, gdzie był? Tu był. I teraz sobie zapiszmy jeszcze raz. Nie, nie ma co gridzić na ten pancerz. Trzeba po prostu stąd spieprzeć. O, ale jak nie otrzymam obrażeń, to tym lepiej. Ups. Kolejni wrogowie. I co, tego teleportera nie wyłączymy? Nie widzę żadnej konsoli sterującej.
Zax, będziesz musiał dotrzeć do teleportera, który cię przeniesie do komnaty Oma. Uważaj, czujniki wykrywają sztuczną inteligencję, z którą się jeszcze nie spotkałeś.
Jeszcze gorsi przeciwnicy, ale możemy wrócić na pokład i kupić pancerz? Na pewno odnowimy zdrowie. I pewnie będziemy tu wracać. Co jeszcze? Czy kupimy pancerz, czy nie? Niech już zostanie to jedno postanowienie spełnione do końca gry. Pa, pa, pam, pa, pa, pam. Ty jesteś pułapką, tak? Nie. Okej, tu widzę na widoku przełączniki konsoli. Więc spoko, w miarę. Gdyby tylko taki trafić, to byłoby spoko. Eh, nie ma co narzekać.
Chyba. Jeszcze więcej.
Smakowało?
Jakieś niespodzianki? No oprócz tego czerwonego teleportera, który jest teraz oczywiście aktywny. I spawnuje twardzieli. Hmm, hmm, hmm. Ale to nie jest coś, czego nie powinniśmy się spodziewać. Raczej normalka. Fajnie, że możemy się przynajmniej zamknąć od nich. Odciąć, tylko że odcinamy się też od y, kryształu teleportującego do domu. Okej, nie widzę żadnych... A nie, są konsole. Jedna jest tutaj. Dobra. To jeden cel widać. I druga konsola. Aktywuje nam to czerwony teleport z kolei. Pytanie, po zniszczeniu pierwszej czy po zniszczeniu obu?
Rozgrzewam.
Bo nie zwróciłem uwagi. I znowu nie zwróciłem uwagi. <clears throat> Bo się zastanawiam, jak uniknąć krzyżowego ognia. I w dalszym ciągu nie wiem, jak go uniknąć. Wrogowie nie będą się kończyć. Jedyny pomysł to wbić tam i uciec od razu. Ale i tak będzie ciężko chyba. No, tak mi się wydaje, że tak właśnie będzie. Przeżyliśmy z pięcioma punktami zdrowia. Nieźle. Ale niewystarczająco dobrze.
Ciekawe, co my tam mamy dalej tak w ogóle. Hmm.
Jaka szkoda.
O shit, jesteśmy tu zablokowani. Nie wchodzić tutaj. Nie strzelać w ścianę. Nie wiem, czy trafiłem ten drugi teleport również. Ciekawa kwestia. Dobrze by było go móc trafić stąd, ale... Nie wiem, pod jakim kątem strzelać. Teraz dobrze w miarę poszło, tylko wyczerpaliśmy się z amunicji. Ja nie pomyślałem, żeby zmienić na rakietnicę. Więc... Mój błąd tutaj. Zobaczmy, co my możemy zrobić. Nie mamy już żadnych apteczek. Może ty? Nie. Nie powinniśmy zmieniać, dopóki mamy amunicję. Eee, nie damy rady uciec tutaj z powrotem. A ty, koleś, co tutaj robiłeś?
Albo ja, albo ty.
Pytanie, z jaką częstotliwością z czerwonego teleportera będą wychodzić. Mam nadzieję, że nie za szybko. Kurde. Zatańczmy z nimi. Oh shit. Out of ammo.
To był dziwny strzał, ale kursor nie poruszył się zgodnie z moim przewidywaniem. Tutaj. Gdzie ten kursor? Okej. Możemy się tak pieścić. No ale co musimy zrobić to wbić. Przynajmniej zobaczyć, gdzie te teleportery są. Niekoniecznie zniszczyć je i przeżyć. Przydałoby się trochę pancerza, żeby móc dość głęboko wejść. Proszę bez żadnych skojarzeń.
Więcej kłopotów mi nie trzeba.
Okej, jakiś się jeden teleport rozwalił. Nie wiem, czy z moim udziałem, czy bez. Niemniej dokonało się. Nieważne, czyja to sprawka. Ale nie mogę sobie poradzić mimo wszystko. Tu go nie ma.
Affirmative.
A, tu jesteście. Super. Czerwony się aktywuje? Nie jeszcze, na szczęście. Ciekawa sprawa, czy w ogóle tam jesteśmy w stanie trafić w tym momencie. Czy po prostu musimy się przedrzeć jakoś. A, ta broń. Duże obrażenia. Zarówno do wrogów, jak i do siebie.
Ale pozostałe po prostu mają niewystarczającą ilość obrażeń, żeby było warto korzystać. Teleport do domciu. To jest miejsce na zapis. To było dobre miejsce na zapis. To był zły zapis wczytany. <laughs> Okej. No domciu więc. Albo wciśnijmy to najpierw i zobaczmy, co to robi. Oczywiście otwiera nam te drzwi. Co innego to mogłoby robić. A w domciu naładujmy sobie zdrowie.
Twoje zdrowie wróciło do poziomu.
Nieprawda. Ej. Czyżby tu były też setne zdrowia i po prostu w zaokrągleniu mam sto? O shit. Czy mi się wydaje, czy jakoś to więcej zużywa amunicji teraz? Pewnie, że ci się wydaje, bo nie może zużywać więcej amunicji niż wcześniej. Zapolujmy. Na pancerz. Okej, myślałem, że potrzebujesz dwóch strzałów, ale jednak czasami ta broń zabija tych dużych gostków za pierwszym strzałem, a czasami nie.
Co by ci kurwa beze mnie zrobili?
Oczywiście. Czemu to jest tak niedeterministyczne? Woohoo! Woo fucking who. Woohoo! Nie. Dlaczego mi to robisz, gro?
Gro, dlaczego? Dlaczego nie teleportujesz mnie od razu? Okej, to mi pasuje bardziej.